Dla której się tutaj dzisiaj spotkaliśmy. Przed Państwem mieszkaniec gminy Michałowice, mieszkaniec Nowej Wsi, pan Wiesław Kałuszka. Skoro się tutaj spotkaliśmy, to wszyscy wiemy, jaka jest główna okoliczność tego spotkania. I to jest wernisaż prac fotograficznych pana Wiesława. Ja powiem tyle. Ja będę mówić dzisiaj krótko, bo nawet jakbym chciała mówić długo, to proszę Państwa, i tak Wiesia nie przebije.
Zainicjowała tą wystawę, znaczy zgłosiła mnie do pani wójt, że taki człowiek w ogóle tu jest, że takie zdjęcia robi, bo ja pewnie tutaj bym się przez najbliższe kilka lat wybierał, żeby pokazać, co mam. Na ogół robię dużo zdjęć, ale 90% to w ogóle oprócz mojej żony to nikt nie widział, bo robię to głównie dla siebie i to mi daje największe zadowolenie. I wyjątkowo ktoś musi do mnie dzwonić, prosić o zdjęcia, czy do kalendarzy, czy do pisma, bo ja nie mam tej zdolności przebicia się. Nie wiem nawet, jak to się robi, żeby tam pukać do drzwi i pierwszą wystawę, drugą, trzecią. Ja już miałem propozycję wystaw od wielu lat, bo taki materiał zbierałem już, że się pewnie spokojnie by niejedną wystawę można było zrobić, ale to było tak, że jakby, jak mówię, pani Ela Biczyk by nie zgłosiła mnie, że taki człowiek jest, to pewnie do dziś bym tej pierwszej mojej wystawy wrzucił, mimo że fotografuję powiedzmy profesjonalnie 20 lat, a pasjonuję się fotografią od czasu, kiedy odkryłem Tatry, bo wcześniej nie ukrywam, że pierwszy mój aparat przywiozłem, jak miałem przyjemność jeszcze z zespołem Mazowsze, gdzie przez wiele lat tańczyłem i zwiedzać świat przy okazji koncertów. I byliśmy na wyjeździe w Japonii i kupiłem sobie pierwszego Canona AE1. To były jeszcze lata przed stanem wojennym i właściwie ten aparat zawsze miałem w ręku i przy każdych wyjazdach z zespołem to te zdjęcia robiłem, ale takie jak każdy, takie na pamiątkę.